Witajcie, w dzisiejszym C P N T V zajmiemy się Batmanem Beyond z czwartej serii D C Universe Classics. Ok, zanim zajmiemy się samym Batmanem, rzućmy okiem na to wielkie, wielkie pudełko. Zobaczcie, nie wiem jak wam, ale pierwsze co ja pomyślałem patrząc na nie, to że wygląda jakby e, siedział w nim Buzz Astral z Toy Story. Jest strasznie, zobaczcie jakie duże. Ile tu jest jeszcze miejsca, żeby wcisnąć przynajmniej jedną figurkę. A Buzz siedział w czymś podobnym i mamy nawet, widać, dziury na powietrze, żeby przypadkiem nie brakowało mu tlenu. O, poza tym, żeby mi się to nie rozpadło, bo jak widzicie już było otwarte. I tak, na samym przodzie tego bardzo oldschoolowego opakowania mamy logo D C, Ech, oczy Batmana. To jest w sumie jedyna rzecz, która się zmienia w całej tej fali. E, wiadomo z której jest serii. Sama figurka i ten efekt wybuchu za nią z panelami komiksowymi, gdzie mamy na przykład a, czym ja tutaj cokolwiek widział. Wonder Woman, tu jest Batman, tu Despero, Ares, znowu Wonder Woman, Kapitan Atom i Cyborg. Z tyłu reszta figurek w serii, czyli ej, cholera. Tak, powtarzając Wonder Woman, Cyborg, a Kapitan Atom, Batman Beyond, który tu jest w swojej podstawowej wersji. E, mój to bez, wariant bez maski. Ares i Despero, który jest... O, tu, tu jest. Despero, który jest figurką do złożenia. Wraz, wraz z Batmanem dostajemy lewą rękę. O, kawałek biografii. trzydzieści lat po e, emeryturze Bruce, Bruce'a Wayne'a miasto Gotham jest... E, no, no, nie mogę znaleźć słowa. Miasto Gotham pogrążyło się w zbrodni i korupcji. Mm, były Batman pozostaje w, na odludziu, dopóki e, uczeń liceum Terry mcginnis, uciekając przed gangiem, nie kończy przed, na jego progu. Razem e, odpędzają gangoli, a Bruce, widząc okazję do powstania nowego bohatera, postanawia wytrenować Terry'ego na to, żeby został nowym Batmanem.
Hmm, statystyki, prawdziwe imię Terry mcginnis, zajęcie uczeń, e, baza, miejsce, miejsce akcji, miasto Gotham w roku dwa tysiące czterdziestym, specjalne umiejętności, wytrenowany gimnastyk i, i znajomość sztuk walki, zaawansowany technicznie Bat Kostium zwiększa jego siłę i zwinność, strzela batarangami, e, pozwala na lot, na elektroniczny podsłuch, podsłuch dzięki mikrofonom ukrytym w opuszkach palców i kamuflaż, który sta-, ro-, czyni go niewidzialnym. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pudełko. Bardzo fajne, bardzo duże i czas wyjąć Terry'ego. I Terry mcginnis, nasz ukochany Batman przyszłości, jest już wyjęty ze swojego więzienia, więc na sam początek zajmiemy się jego akcesoriami. Pierwszym z nich jest wspomniana już, e, ręka Despero, która dla mnie właściwie jest bezużyteczna, ponieważ nie mam zamiaru kupować nic więcej z tej serii, ale jeśli, jeśli macie zamiar go zebrać, to przypuszczam, że powinien być fajny, jak zresztą większość figurek z D C Universe Classics. E, zobaczcie, jaki jest duży, właściwie głowę większy maksymalnie od Terry'ego. Nie to co Kilowog z ostatniej serii, który byłby, no, nawet nie widać. Przynajmniej o tyle większy. Jeszcze, jeszcze wyższy. I wygląda naprawdę imponująco. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się go zdobyć, mimo że fanem wielkiej latarni, nie, <laughs> zielonej latarni za bardzo nie jestem. No ale tak, to jest ręka Despero, której możemy się pozbyć. Drugim akcesorium jest <clears throat> Batarang przyszłościowego Batmana, um, który, jeśli dobrze się przyjrzeliście, to na zdjęciach na opakowaniu był szary. I taki też był w rzeczywistości, dopóki go nie pomalowałem na bardziej odpowiednie, e, serialowo kolory. Choć też może nie postarałem się do końca, ale taki zdecydowanie jest lepszy niż w produkcyjnym szarym kolorze. No i fajnie wygląda na pewno na półce. I tym akcesorium, które sprzedało mi tą figurkę, oprócz tego, że wariant z zakrytą głową był o dwadzieścia złotych droższy w tym sklepie, w którym kupowałem, jest ta zdjęta maska, która oprócz tego, że wygląda cudownie, e, zwróćcie uwagę, świetnie, właściwie tak powinna być, świetnie wymodelowana, ściśnięta z jednej strony, tutaj dłuższa, może nawet trochę za długi, za długa tutaj, bo całą szyję Terry ma zakrytą. No tak, oczy, a fajnie, fajnie widać części twarzy.
A fajna rzecz. I właśnie oprócz tego, że wygląda świetnie... Hmm, gdzie to poleciało? Oprócz tego, że wygląda świetnie, to jeszcze a dzięki niej i batarangowi Terry może mieć pełne obie ręce. Mm, trzymaj to. Nie będzie musiał mieć żadnej pustej. Jedna. No, o, druga. Stoi. I jak dla mnie jest, jest, jest to coś, a no, na, naprawdę fajne akcesorium. Fajnie, że mogę mu zapchać dwie obie łapy i postawić koło reszty Ligi Sprawiedliwych. Eee, I właśnie, to teraz zostawić akcesoria i zająć się samym Terrym, który, jak widzicie, ma na sobie strasznie mało farby. E, jedyne rzeczy, które zostały pomalowane, to jego pas. Mm, fajny, szary, ale nie było właściwie miejsca, żeby jakieś wpadki bydły. A znak na klacie, który jest jedną, właściwie jest moim drugim ulubionym znakiem Batmana po czarnym nietoperzu. Szkoda, że tutaj został, widzicie, przedłużony z lewej strony. Tutaj na górze, względem prawej. I mógłby być trochę dokładniej pomalowany, bo pewnie tego nie zobaczycie, ale widać pod, pod nim czarną bazę figurki. No i oprócz tego twarz. Bardzo fajnie pomalowana twarz, której jedyną wadą je, są oczy. Choć szczegółowe, chciałbym, żeby miały bardziej żywe kolory, a tak to ten ich właściwie perło, perłowy, a nie biały kolor przypomina mi oczy, które powinna mieć zamaskowana wersja. O, zamaskowana. Tak, poza tym jeszcze podoba mi się, jak pomalowane są jego włosy. Są tak kreskówkowo niebiesko-czarne. I jest to jedna z nie-, niewielu figurek, na których to naprawdę fajnie wygląda. Z tego co widziałem, ja miałem, miałem styczność.